Wioletta Zaremska, witam i zapraszam na Ekspres Powiatu Tarnowskiego. A w nim ruszyła budowa łącznika autostrady z Wierzchosławic do Tarnowa. Wykonawca wznowił remont mostu na Dunajcu w Ostrowie, jednak są opóźnienia. Wyróżnienia dla sołtysów z powiatu tarnowskiego. Siepietnica Lubaszowa, ta droga powiatowa doczeka się remontu. Nadszedł nowy rok szkolny. Już za niespełna dwa lata kierowcy doczekają się łącznika autostradowego z Mościc do Wierzchosławic. Ta inwestycja jest możliwa dzięki dofinansowaniu unijnemu w wysokości ponad stu trzydziestu trzech milionów złotych. Prace przy budowie właśnie ruszyły.
Ja liczę na to, że firma Metrostaw, czeska firma, która wygrała przetarg, że dotrzyma tego terminu i że będziemy w czerwcu dwudziestego trzeciego roku tutaj na uruchomieniu tej, tego przejścia.
Można powiedzieć, że samorządowcy, politycy zakończyli pracę. Dzisiaj na budowę weszli, już pracują inżynierowie, wykonawcy. Tak jakby do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, do wakacji ta inwestycja była oddana do użytkowania kierowcom, po to, żeby właśnie ten ruch komunikacyjny w naszym województwie rozwijał się. A to, że widzimy, że tego typu inwestycje bardzo dobrze się sprawdzają, to chociażby przykład w Niepołomicach, gdzie jest, również został zrealizowany zjazd z autostrady, również przy bardzo dobrej współpracy poszczególnych organów, pokazuje, że ten właśnie ruch z autostrady jest potrzebny, szczególnie przy, przy okazji strefy aktywności gospodarczej.
W ramach inwestycji zostanie wybudowana droga wojewódzka o długości ponad dwa i pół kilometra. Powstanie nowy most na rzece Dunajec oraz skrzyżowanie z drogą powiatową w formie ronda, jak również skrzyżowanie z drogą gminną w formie skrzyżowania skanalizowanego, ciąg pieszo-rowerowy oraz chodnik i ścieżki rowerowe.
We wrześniu ze względu na silne opady deszczu przerwano prace związane z remontem mostu w Ostrowie. Zalaniu uległy części konstrukcji mostu.
Prace zostały wznowione, ale niestety nie obeszło się bez też dużych strat. W pierwszym rzędzie oczywiście czasowych, bo tu jesteśmy opóźnieni około już w tej chwili o ponad miesiąc. Natomiast jeżeli chodzi o same prace, no to bardzo poważnemu zabrudzeniu uległy całe szalunki, które trzeba było rozebrać, na nowo wyczyścić i założyć, a także trzeba było niestety ręcznie wybrać z tej konstrukcji, która była wykonana, szlam, który tam się naniósł.
W wyniku zalania zniszczone zostały też drogi dojazdowe do budowanego mostu. Firma wystąpiła już o trzymiesięczne przedłużenie czasu prac. Jednak licząc na łagodną zimę, powiat nie wyraził na to zgody. Potrafią zakasać rękawy do ciężkiej pracy, często są inicjatorami działań społecznych oraz cieszą się dużym poparciem społeczeństwa. Mowa o sołtysach, którzy teraz zostali wyróżnieni przez samorząd powiatu tarnowskiego.
W tym roku, w związku z tym, że nie ma dożynek powiatowych, skoncentrowaliśmy się na tym, ażeby jednak przyznać te nagrody, te wyróżnienia, statuetki okolicznościowe. Są to nagrody dla sołtysów z poszczególnych gmin, czyli z każdej gminy był nominowany jeden sołtys, natomiast jeżeli chodzi o najlepszego sołtysa powiatu tarnowskiego, to kapituła wyłoniła takiego Sołtysa i, i zostanie dzisiaj mu wręczona statuetka jako najlepszemu sołtysowi powiatu tarnowskiego.
To wydarzenie, czyli dzisiejsze spotkanie z sołtysami powiatu tarnowskiego, jest według mnie jednym, jednym z najważniejszych wydarzeń w ciągu roku, w ciągu roku samorządowego. Dla mnie akurat praca sołtysa jest jedną z najtrudniejszych, jakie, jakie można wykonywać. Naprawdę bardzo, bardzo to doceniam, nie przeceniając tego, co mówię, mówię to całkiem szczerze i zresztą cała Rada Powiatu Tarnowskiego, Zarząd Powiatu Tarnowskiego cały czas myśli i dba o to, jak tą współpracę z sołtysami zacieśniać, bo tak naprawdę wszyscy jesteśmy samorządowcami.
Na terenie powiatu działa ponad stu osiemdziesięciu sołtysów. stu czterdziestu z nich działa w Stowarzyszeniu Sołtysów Ziemi Tarnowskiej.
Czasy troszeczkę się zmieniły, ludzie stali się bardzo wymagający, roszczeniowi, a sołtys musi wszystkie problemy rozwiązywać w swojej wsi. Mam nadzieję, że spełniają się w tej roli i, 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 i doceniają to mieszkańcy. Może mimo wszystko, że, że są roszczeniowi, ale widzą, jeżeli sołtys jest mocno, mocno zaangażowany.
Dodajmy, że wydarzenie wręczenia wyróżnień odbyło się w sali koncertowej tuż obok Centrum Paderewskiego w Kąśnej Dolnej.
W naszym programie Raport Regionu starosta tarnowski Roman Łucarz mówił o jednej z największych inwestycji infrastrukturalnych na terenie powiatu. Mowa o planowanym remoncie drogi Siepietnica-Lubaszowa.
Po spotkaniu z panem marszałkiem Łukaszem Smółką no stwierdziliśmy, i zresztą wszyscy tutaj byli zgodni, jeżeli chodzi o to stwierdzenie, że po prostu ta droga nie jest drogą, która jest, nadaje się na drogę wojewódzką, ze względu na to, że nie możemy tam zachować parametrów drogi wojewódzkiej. A wiemy, że w tej chwili droga wojewódzka ma mieć, jeżeli chodzi o samą jezdnię, szerokość siedmiu metrów. No to jest praktycznie niemożliwe. Tam są tereny osuwiskowe, przypomnę, zwłaszcza na terenie gminy Tuchów jest ich najwięcej, więc nie jest możliwe zachowanie szerokości siedmiu metrów, żeby były standardy drogi wojewódzkiej. Dlatego też zdecydowaliśmy wspólnie i również tutaj przy pełnej akceptacji również województwa małopolskiego i też dołożeniu do, do tej inwestycji środków finansowych, o których też będziemy rozmawiać, że jednak robimy w parametrach drogi powiatowej, czyli sześć metrów szerokości i tak będziemy musieli, panie redaktorze, występować o odstępstwa na pewnych odcinkach. Z tym, że teraz mieliśmy złożyć tą drogę do pierwszego naboru Polskiego Ładu, ale w związku z tym, że wiemy, że te środki, które są niby duże, bo to jest dwadzieścia miliardów, to są naprawdę olbrzymie środki, takich środków nigdy nie było, ale jeżeli podzielimy przez wszystkie samorządy powiatowe i gminne, które są w Polsce, wychodzi na samorząd około siedmiu milionów, a ta inwestycja według naszych szacunków kosztowałaby aż sto pięćdziesiąt milionów złotych, bo główną przyczyną są tam obiekty mostowe oraz osuwiska, które trzeba zabezpieczyć. W związku z tym nie porywamy się z motyką na słońce, tylko składamy realne wnioski, które mogą dostać dofinansowanie. Natomiast tutaj wykonujemy projekt funkcjonalno-użytkowy Z tym, że zmieniliśmy troszkę tutaj jakby strategię, robimy to dla każdej gminy z osobna. Na wszystkie trzy gminy, czyli Tuchów, Rzepiennik.
Czyli będą osobne projekty składane do środ- o środki zewnętrzne?
Tak jest. Tak, ale później jeżeli będziemy składać, to już będziemy składać na mniejsze odcinki, będziemy to etapować, żeby rzeczywiście uzyskać dofinansowanie, a nie tylko wystartować po to, żeby wystartować.
Wraz z początkiem września ruszył nowy rok szkolny. O tym, jak on będzie wyglądał w szkołach powiatu tarnowskiego, mówił Tomasz Stelmach w naszym programie Raport Regionu.
siedemset czterdzieści czterech młodych ludzi wybrało naszą szkołę jako szkołę pierwszego wyboru i w naszych murach rozpoczęła dzisiaj edukację. Jest to dobry nabór, bardzo dobry, o sto osób więcej niż w zeszłym roku, mimo niżu demograficznego. Cieszymy się, że oferta naszych szkół jest przez młodych ludzi dobrze odbierana i mamy trzy szkoły, które przodują, jeśli chodzi o nabór: Zakliczyn, Szkoła imienia Piłsudskiego, Wojnicz oraz Centrum Kształcenia Ustawicznego i Zawodowego w Tuchowie.
Dziś to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę i zapraszam za miesiąc.